Wiele akcji, które krajobrazy propagowały albo rozwijały, gdzieś tam spotykałem na trasie i mogłem się w tym wszystkim znaleźć. Tudzież niekiedy fotografie, które udawało mi się wykonywać, znalazły swoje miejsce na niektórych stronach krajobrazów, albowiem były one bardzo często wyrafinowanym humorem podszyte.
A, a ty, Basia, jak, jak się nazywasz na Czy, czy ty po ślubie wzięłaś nazwisko męża, czy nie? Aha, nie, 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 nie ten, nie zmieniałaś to.
I tak w ciągu tych różnych akcji, które czy Gienek Kurzawa robił, czy Bogdan Bieglik robił, gdzieś tam musiało się znaleźć również i dla mnie miejsce.
Proszę? Dziękuję bardzo.